Dobra. Ej, jak ktoś zobaczył, to zmieniłem tapetę. Tapetkę sobie zmieniłem.
Widzę, że poczułeś Pandarię. Ten chiński klimat cię ogarnął, co?
A ty wiesz co, ale to jest czysty przypadek.
<laughs> Przypadek, tak to się teraz mówi.
Nie, bez kitu. Okej.
Okej.
No, zgromadziłem trochę expa tego.
Aha, no Rested Exp, no to się przydaje strasznie. Na Pandarii zwłaszcza. A ja ci chciałem przypomnieć o tym Peak of Serenity, a ty grasz tym, druidem. A, sorki. Okej. Ja właśnie akurat wylewelowałem sobie kolejnego Pandarena u mnie na serwerze.
Mhm.
Gdzieś tam z kolegą mnie poprosił, bo wrócił do gry po 5 miesiącach i właśnie jest zachwycony tym wszystkim, co tam zobaczył na tych początkowych krainach.
No.
Dosyć ciekawie.
Czekaj, muszę sobie powywalać The Art of War. To jest chyba ten quest, co nie?
Tak, tak.
Który nas, żeby go... Aha, jak go skasuję, to i tak mi wyskoczy, nie?
No musisz wejść tam do hali, tam gdzie jest ten, chciałem powiedzieć tral, Garrosh. I od razu odpalić się tam bardzo fajna scenka, więc lepiej jak masz dźwięki wyłączone, to sobie daj głośniej, bo będzie dużo scenek na początku.
O, fantastycznie. Dobra.
I to jest właśnie to jest świetne, zaraz zobaczysz w sumie.
Dobra. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy zacznę gromadzić nowy gear, bo ja mam tutaj pełno różnego staffu. O Jezu, dobra.
A wiesz, co jest fajne też? Bo na przykład kiedyś był taki problem, że jak levelowałeś sobie jakąś tam klasę, znaczy w DPS-ie przykładowo powiedzmy Feral, tak? No to z Ferala gromadzisz agility i te takie rzeczy, które na przykład na balance czy na resto nie są ci potrzebne.
No.
A jak na przykład levelujesz w balansie, to później możesz healać ten, bo też masz jakie tam spell power, intellect i te sprawy.
Mhm.
I teraz oni dodali takich vendorów, oni się nazywają coś tam Adventure Supplies i tam możesz kupić sobie aktualny gear, tam zielony, tam chyba 550 coś.
No.
I on właśnie możesz sobie gdzieś tam go kupić. Gdzieś tam często są rozstawieni ci goście.
Aha.
Ile trwa live? Nie wiem, właśnie się zaczął. <laughs>
Właśnie startowałem przed chwilą. Jak ktoś nie ma live'a, to mnie nie usłyszy. To nie mam <laughs> co jak doradzać, co zrobić. Bez sensu. Muszę sobie tutaj poprzestawiać klawisze i tak dalej. Okej, dobra, to czyli idę do Garrosha.
No, no.
Scenka się włączyła.
Okej, to ja już cicho jestem.
I am pleased to report that the battle at sea goes well, War Chief. Our forces report decisive victories off the coasts of Tanaris and Tol Barad.
Alliance blood spills.
This pleases me, General.
There's more. I received word that our southern fleet engaged an Alliance envoy. We chased the royal flagship until it ran aground.
Aground? Where?
Apparently, they found a massive, uncharted landmass, shrouded by dense mists.
And you let the Alliance get there first? Redirect the invasion fleet! General, you and your best veterans will pave our way. Storm the shore and paint this new continent red!
Uuu, czerwoni! Ależ to jest piękne.
Niezłe.
No, no, no.
The tip of the Horde spear, no greater honor.
General się przestraszył mocno reakcji Garrosha.
No, Nazgrim tutaj, w sumie będzie dużo z nim questów.
May our foes
Jak nie wszystkie tam gdzieś w Jade Forest. Dosyć, bardzo fajna postać. I odpowiednikiem alianckiego takiego generała jest kapitan Taylor też właśnie. Oni gdzieś tam będą mieli swoje starcie.
Aha, aha.
Dosyć ciekawie też będzie podczas tego robienia. Dobra. Się tutaj przelogujmy. I też wybierając się na Pandarię będzie kolejna scenka. Dosyć ciekawie, z tego co pamiętam.
No to super, fajnie się zapowiada.
No ten początek właśnie ma to coś w sobie. Mi się bardzo to podobało ogólnie.
Dobra, gdzie ja lecę? Uła. A, to naraz na statek, że trzeba mieć flying mounta, żeby wejść. No to ma sens.
No, no. Dobra, ja tu już na Pandarii jestem swoim paladynem. Ojej, ale zaraz chyba komuś facjatę przerobię, wiesz?
Ojej. Ej, słuchajcie, na pytanie, kim gram, gram druidem, bo mi nagadali dzisiaj. Dzisiaj nagrywaliśmy odcinek, którego nie było na live, to możecie nie wiedzieć. Nagrywaliśmy odcinek i w tym odcinku okazało się... O Jezu, ktoś do mnie pisze. Dobra, za sekundę. Dobra, zaraz do tego wrócę. Sprawdzę, kto tam mnie molestuje, bo to może być Rojo.
Molestujący Rojo.
A Rojo ma prawo mnie molestować.
Twoja żona wie o tym?
Tak.
<laughs>
Co mnie ktoś tutaj... Ktoś mi tu wysłał dziwnego. No dobra, mniejsza z tym. Dobra, pogadamy z generałem. Przepraszam za te przerwy.
Nothing shall stand in our way. Fear nothing. The Horde shall prevail.
Yes. Pandaria. No więc zacząłem grać druidem, bo mnie chłopaki podczas nagrywania dzisiejszego odcinka na poniedziałkowy przegląd, znaczy na poniedziałek z MMO, powiedzieli, że się content zmienia. W patchu 5.1 się zmienią questy, a ja nie chcę stracić tego, co tu jest. A wiem, że pandy nie dam rady wylewelować tak szybko.
Ua, ale stoczyłem walkę z gnomem. O, dobra, cicho jestem.
We've been flying in this mist for hours, General. The crew grows uneasy.
Back to your post, soldier.
O.
We'll find this land, or die trying.
Ja ledwo słyszę, to wy dopiero musicie słabo. Odpowiadając na pytanie, ile live będzie trwał, zobaczymy. Ja mam kilka rzeczy dzisiaj ważnych do zrobienia, więc nie wiem, ile w stanie będę. Ale na pewno o 21 będzie Q&A live. To o tym właśnie mówiłem w Q&A dzisiejszym YouTube'owym. O tak! Nazgrim! Jest! Skopać aliantom tyłek.
Nie.
Uhuhu, z góry, z góry ładujemy! Uuu.
Obyś się Rock nie zdziwił. <laughs>
Ej. A, dostali, dostali! O cholera, my też dostajemy. O, żeż fuck! Orki poleciały. O, a.
Orki posypały się orki.
Kurde, oberwaliśmy. No nie wierzę. No przecież z góry mieliśmy przewagę wysokości. Hordo! Ja cię kręcę, ja leżę ranny. Pali się dookoła mnie. Robiłem planking druidem.
<laughs> Budowałeś deskę na pokładzie.
O, okej.
Dobra.
Keep your eyes peeled for the Alliance.
Jest dosyć ciekawe, co nie?
Ja pierniczę, 80, co będę strzelał chyba?
<laughs> Tak, tak.
80.
Musisz zejść na dół pod pokład i tam będziesz miał działo.
Ja cię. A ty żeś to widział już z punktu widzenia hordy?
No już widziałem, nawet to nagrałem i też, wiesz co, bardzo mi się podobało. Muszę powiedzieć, że no podobało mi się. <laughs>
Wow, tu jest normalnie jakiś ten.
Możesz ładować z tego tak szybko.
Wow!
Smaszujesz po prostu keyboard. Puf, puf. Bardzo mi się to działo podobało, nie wiem dlaczego, jakieś takie fajne było.
Ale to ja lubię te questy, gdzie się tak nawala do... I sobie kolesie stali spokojnie, łobudu, i już sobie nie stoją.
Jest świetna prawda. To se postali, co?
No.
Akurat tutaj sobie gdzieś tam bazę założyli Alliance, no i no, powiedzmy, że ich wyplewicie stąd, nie? Zniszczycie. Dobra.
O cholera, cholera, formę jelonka mam.
Forma ręka jest super. Zaraz zejdziecie w sumie i będziesz przeprowadzał akcję z ziemi, powiedzmy.
Dobra, a jak ja mam zejść stąd?
Musisz tam skończyć tego questa. Chyba. Albo musisz użyć jakiejś liny, wiesz? Gdzieś tam jest chyba.
A, rapel, no tak, tak, tylko gdzie jest ta lina?
Ona gdzieś tam na dole musi być, wiesz?
Innego wyjścia nie ma.
Muszę sobie makra poprawić, bo... Czekaj, czekaj. Nie widzę tej liny.
Gdzieś tam na mapie masz chyba zębatki zaznaczone, wiesz?
No właśnie, właśnie. A, jest, jest, dobra. Nawet jest tutaj. O, hu, hu. Ja cię kręcę.
Tak fajnie, tak jak ten, jak agent taki, wiesz, tak się kręciłeś.
No ja jestem Taurenem, to na tej linie zawsze dziwnie wygląda.
<laughs>
The Frozen Throne, Raging... Aha, myślałem, że to ja mam achievement, a to gildyjny. Wow, zrobili ICC.
No, no, ładnie, fajnie wyszło. To jest dziesiątka Heroic, wow, nieźle zrobili.
O. A kurde, heroika, ja nie robiłem, nie zrobiłem, nie zabiłem licza. A był problematyczny, był licz na heroiku, nawet na wyższych poziomach.
No, powiedzmy.
Bo on tam zdaje się w zależności od ilości procentowo zadawał obrażenia i...
Tak, później gdzieś tam się takie rzeczy pojawiały. Dobra. Ja nie wiem, czy ja tego nie będę miał sfazowanego. Dobra, czekaj, gdzieś tam.
Makro mam popsute. A tu już można latać, czy nie można?
Nie, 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 dopiero od 90 roku.
Ajajaj. To dlatego.
Czeka ci niezła przygoda.
Dałeś mi invite'a?
Mhm.
Mhm.
Będzie dużo, znaczy wiesz, dużo jeżdżenia będzie, ale to naprawdę, wiesz co, tego nawet nie będziesz czuł. Znaczy gdzieś tam kiedyś, wiesz, odczujesz, ale ogólnie pozytywnie wrażenia.
Mhm. No cholera, zapomniałem sobie przećwiczyć skille. Na mining i na enchanting i na wszystko. I aż mi się nie chce wykopywać tych.
A ja tak samo.
A tu można się jakoś przed...
Tak, będziesz musiał tylko te pierwsze, wiesz co, questy wykonać i tu zaraz dojdziesz do takiej wioski i w tej wiosce otworzą ci portal. To jest jedyne, co tam musisz zrobić.
Aha, dobra. Dobra, też, no cóż.
No, a ja dokładnie to samo miałem, że sobie gdzieś tu się wybrałem i mówię, a, zapomniałem skilli i wiesz, i tutaj robiłem herba, nie nabijając nic.
A, no to głupio, nie?
Mhm. O, ale Rain Poppy. Świetnie.
O!
Tylko czy ja cię widzę teraz? Chyba nie, nie widzę cię.
Widna faza, nie?
Tak, no to jest sfazowane. A zaraz niedługo będziemy się widzieć, to ja sobie przy okazji pochodzę i pozbieram roślinki, bo coś naprawdę się przyda mi, bo robię alchemię. O, tutaj. Bardzo fajnie, bo dużo materiałów można znaleźć.
Kurde, ja sobie muszę ten... A w tej fazie można materiały?
Tak.
Dobra.
Świetnie, naprawdę dużo tego jest.
Dobra, to ja muszę sobie poprzestawiać skille. Kurde, a tu ze skillami to jest problem jednak. Gdzie ja mam skille? Dobra, nieważne.
Dobra, Rake, Rip mi się przyda tutaj. Nie pamiętam, co ja miałem, zresztą ja teraz gram na tanku.
Na tanku?
No, ja tylko tankiem, ja nawet DPS-u nie ruszam.
Aha, a ten. A bo ty tam, to w takim razie nie, bo to Feral, a nie, bo Guardian teraz jest, no tak. Się pomyli też, cztery speki są.
No.
Ale tam też masz jakieś chyba te umiejętności do zabijania, nie?
Nie, nie, to jasne, jasne. Tylko nie pamiętam jakie.
Ja kurde, Rock, ja ci powiem, że teraz Resto Druid może w kocie zabić normalnie gości. Swifty ostatnio robił taki filmik, w którym pokazywał wszystkie klasy, jak one tam zabijają, nie? I tak patrzę, Resto Druid, mówię, co on będzie Moonfire'ami spamował, czy co?
No, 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 no.
I w kocie gościa rozłożył tak chyba w jakieś 6 sekund.
Wow, nieźle.
Masakra, mówię ci. To też chyba będą gdzieś nerfić.
No to ładnie, ładnie. No tak, pewnie ciężko wyważyć. Co ja mam za skille? Ja tutaj nie mam zaraz. Boże, co ja straciłem, co ja zyskałem w tym. Okej, mam skok. Dobra, Wild Charge jest cały czas tak, jak był. Tylko gdzie to wsadzić teraz? Kurde, felek. O, rany boskie.
Co tam za skille masz?
Nie wiem, gdzie mam. Dobra, niech będzie pod tabem to. Ja właściwie to Wild Charge powinien być pod tabem, okej.
No ja w sumie w balansie jadę, to wiesz. Niedługo w sumie itemy zaraz też będziesz zmieniał, to będziesz większe obrażenia dawał. Bo jak to jest zawsze...
No właśnie, właśnie, ja miałem problem, kurde, nie mogłem kuku zrobić przeciwnikom.
Właśnie, bo ten... Jak to jest z tym brońmi dla druida? Bo jak zamieniasz się w kota, to zadajesz takie obrażenia jak twoja broń, tak?
Mhm. Znaczy wiesz co, nie, to nie jest tak, bo to nie można tego przeliczyć, tak.
Ręczna, to jak z monkiem.
Znaczy broń modyfikuje obrażenia, nie? Tylko że tu oczywiście zmienia się szybkość ataku, DPS się nie zmienia, tylko że DPS też jest zależny od twojego agility i tak dalej, i tak dalej, nie? To nie jest tak przeliczalne prosto, nie?
Aha.
Ale tak, zależy od DPS-u broni.
A, bo Monk tak samo ma, nie? Że on tam z ręki bije, ale jednak liczy mu się te staty na broni, której używa gdzieś tam na plecach ma. Też jest to. A ja w sumie zacznę jakieś eliksirki robić może. A co tutaj ciekawego mamy? Flaski, o Jezu, flaski, jakie one są drogie. Tylko do tego Golden Lotusy są potrzebne. To jest odpowiednik Frost Lotusa.
Aha.
Takie dosyć rzadkie coś. O, tu mam. O, ale mogę tego narobić. Intelekt zwiększa na 25. Dobra.
Kurde. Ja cię kręcę, makra, makra, gdzie jest mój... O Jezusie drogi.
Ja mam pełny inwentory. O, ty.
Dobra.
Powiem ci, że przygotuj się na to, że będziesz miał straszny bajzel w bagach, bo po prostu wszystko jest potrzebne, powiem ci.
Jak to?
<laughs> Zobaczysz, że tam po prostu lecą ci takie... No, teraz nie leci taki krab, wiesz? Zawsze
Ale ja już mam bałagan i bez, wiesz...
No to mówię ci, będziesz miał masakrę.
Dobra.
Ja też tak myślałem, że ja na Pandarii wyruszyłem, miałem chyba 80 miejsc wolnych. No i podczas Pandarii miałem chyba gdzieś tak zawsze dostępne z 5 do 10, było wszystko, wiesz, gdzieś tam jakieś do cookingu rzeczy, gdzieś tam inne quest itemy.
Aha.
Masakra, masakra.
Ty, jak się robiło makrowarunkowe, na przykład w stealth coś tam, to się robiło średnik czy przecinek między skillami?
Chyba przecinek z tego, co pamiętam. Powinien być przecinek.
Dobra. Manual, okej.
O Jezus Maria. Kurde, to jest dosłownie challenge. Ja teraz tu sprzedaję coś do vendora. Po prostu taki challenge, to ja, no ja pas.
<laughs> W sensie itemy?
Tak, to jest kurde trudniejsze niż heroiki, mówię ci.
<laughs>
O, to jest chyba niepotrzebne, no to też nie jest. O Boże.
Coś mi się nie udało w tym makrze.
Ludzie się pytają, czy dzisiaj będzie Q&A. Tutaj Rock chyba mówił, że o 21, tak?
Tak. Oczywiście, że tak. To podpowiem ci, że się robi średnik.
Średnik, tak? Aha, no, to sorki.
No. Nie, spoko.
Przy tych makrach to masakra jest.
Ale wiesz, muszę używać ten Pounce'a po raz pierwszy w życiu.
Co? Ten? Nie
Muszę używać tego skilla, który stanuje na starcie. Bo on też bleedy daje, bo poprzednio, wiesz, jak kataklizm odpaliłem, to tak szybko mordowałem przeciwników, że nie miałem co bleedów w ogóle odpalać.
Aha, wiem, który, no. No a teraz nie, teraz to jest już troszeczkę.
No. Czekaj. Muszę nowe makro zrobić. Okej. Stealth.
Dobra, robimy eliksirki. Zobaczymy, ile uda mi się wbić.
Czekaj.
Dosyć ciekawe, bo w końcu będę mógł się wybić z tym. O, to też jest super, bo ja teraz robię sobie jakieś eliksirki i podczas tego robienia uczę się jakichś recepturek normalnie, wiesz? Że z postępem robienia tych to się uczę czegoś. O, tu mam coś.
Czekaj, czekaj.
Golden Lotus.
Kurde, muszę sobie porobić. Ty, co ty tak szumisz dzisiaj?
Ja szumię?
No.
Ojoj, to nie wiem, to czekaj chwilkę. Dalej szumi?
Ja nie wiem. Nie, chyba nie.
<laughs>
A może mi coś szumiało w uszach, wiesz, to też się zdarza. Jak się dużo gra, to wiesz.
No czasem takie jest, takie anomalia jakieś, wiesz. O, za dużo grania. Czekaj, o, zrobię nam eliksiry, to mi się pewnie przydadzą. Dałem Critical Strike na godzinę.
Mhm. Wiesz co, ja dam info na YouTube'a, że tutaj jest ten live, bo chcę, tak, chciałbym Pandarię pokazać ludziom, a do tej pory tego nie robiłem, nie?
No to jest ciekawe.
Czekaj.
Tutaj ludzie dalej o ten czat. Wiecie, jak chcecie, to ja mogę gdzieś tutaj czytać czat, jakbyście mieli coś tam.
Aha, żeby ten, odpowiadać?
Tak, no, czy tak wiesz, tak w miarę, żebyś też mógł sobie pograć. Nie?
Dobra, dobra, jakbyś mógł przekazywać, to...
No, coś tam od czasu do czasu zerknę. Tak jak macie, to żeby nie było, że wiecie, że o, Rock nie patrzy.
Super.
Rock nas tu trzyma i w ogóle.
Dobra.
Dobra. Informacja przekazana.
To dziękuję ci, jakby coś.
Nie, nie, daj spokój. Tak i tak teraz dużo roboty nie mam, tylko zbierać roślinki. Muszę ten, liście zielonej herbaty. Teraz będę nam tu iced tea robił.
No.
Dobra, strasznie dużo tego tutaj jest. Dobra, mam to. A to tam jest jeden taki quest dosyć wkurzający. Z Flamey mieliśmy, jak sobie levelowaliśmy, że musisz wysadzać właśnie te jakieś rzeczy, takie skrzyneczki. I one często, wiesz, one mają mały respawn rate i to trzeba tam czekać czasem.
Chyba za dużo sobie pulnąłem tych. Chyba tu skonam.
Czyli Nexos, jak się nazywa ten addon, co zmienia Rockowy wygląd paska życia i many?
To jest... A pasek to jest Shadowed Unit Frames.
Tak, no i to jeszcze to jest całe UI zmienia, nie?
Tak.
Z tego co wiem, tak. Shadowed Unit Frames. Dokładnie tak się to nazywa. Rock, czy ty w ogóle grasz w Guild Wars 2? Bo mam przeczucie coś tam, coś tam.
Czasami gram, czasami nie. Wow, znalazłem miecz. What? Oh, what? Oh, wow.
<laughs> Niebieski miecz.
Ale niebieski miecz, no.
O, to może go kupię od ciebie. Zobaczymy. Jak możesz go linknąć zaraz, bo też gdzieś tutaj mam jakiegoś miecza. Tylko czy on lepszy jest, to ja nie mam pojęcia. Gdzieś na partę może dać, nie? Jak coś.
Dobra.
Zobaczymy, co za ostrze. O, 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 herbata.
Teraz ci dziękuję.
Doombreaker.
Doombreaker. Rock, czy będziesz nagrywał Star Wars The Old Republic?
Nie, nie, już nie, no naprawdę. Chyba że jak już przejdzie, no, chyba teraz przeszło coś na darmówkę, ale...
To dopiero w tym. Co jest... Czekaj, czekaj. Co jest przed grudniem, ale mi wypadło z głowy.
Listopad.
Listopad, o! Listopad, dokładnie, w listopadzie.
A, no to wtedy być może coś nagram.
No, ja też gdzieś tam będę sobie wtedy pogrywał. Zobaczymy, jak to będzie. Bo nie miałem jakoś się do tej gry, nie mogłem jakoś przerzucić, nie wiem dlaczego. Nawet jej nie wypróbowałem nigdzie na tych trialach, nie wiem.
Nie, w ogóle?
Nic, nic, nic. Jakoś gdzieś tam u kolegi popatrzałem, pograłem chwilę, tak nie wiem, jakoś mnie nie ciągnęło masakrycznie. No ale jak jest za free, no to wiadomo, warto wypróbować, nie? Zobaczyć, co to.
Nie, no pewnie.
Nie wiem.
Pewnie, pewnie. No pewnie warto, gra jest fenomenalna, tylko że moim zdaniem ma spieprzony system właśnie walki. Jest nudny, nużący. Nie tyle nudny, co nużący.
Ale w jakim sensie, że gdzieś tam atakują takie jakieś... Nie wiem, tak.
Nie, nie, w tym sensie, że po prostu nudno się walczy.
Aha, no jakiejś akcji brakuje, tak?
Znaczy, wiesz, no używanie tych umiejętności jest nudne po prostu po jakimś czasie. Tak jak tutaj w World of Warcraft, wiesz, tniesz cały czas i nawet nie zauważasz, że walczysz, to tam po prostu jest to takie mozolne, męczące.
Aha. A, takie uczucie jakieś gdzieś tam towarzyszy, a, rozumiem. No zobaczymy, zobaczymy. Mnie też jakoś inne MMO nigdy nie przyciągnęły na dłużej niż, wiesz, niż jakieś tam parę dni.
No, no.
No tak to jest, nie wiem, czy to jest jakiś syndrom World of Warcraft, czy co? <laughs> Że wiesz, że...
Cholera wie, być może, no jesteśmy trochę rozpieszczeni. Wiesz co, właśnie odkryłem, że mogę używać itemów questowych, pozostając w stelcie.
Aha. Aha, a no proszę. Bo my to mieliśmy nieźle, to musieliśmy się przeciąć przez tych wszystkich tam gości.
No.
Golden Lotus, o, yeah!
A ty jesteś alchemikiem, tak?
Ale farcik.
Nie dość, że Blood Elf, to jeszcze zbiera kwiatki, Jesus.
Ty. <laughs> Hej! Zostaw moje kwiatki!
<laughs>
<laughs> O, ale wiesz, co jest fajne? Nie wiem, czy pamiętasz, ale w TBC był taki kwiatek Glorious coś tam. I jak go zebrałeś, to on dawał ci buffa. I teraz dokładnie tak samo jest w tym. Z tym. Jak wylotujesz Golden Lotusa, to dostajesz buffa, tylko teraz przeczytam, co on daje. Find extra treasure from creatures. O, na 15 minut dostajesz taki efekt, że jesteś szczęściarzem i masz jakąś dużą szansę, żeby znaleźć rzeczy na Pandarii jakieś ciekawe.
No.
No proszę, no to ciekawie. Teraz mogę flaskę sobie jakieś zrobić, albo nie, zaczekam, bo wylotowałem kamyczek taki, który przy połączeniu z trzema Golden Lotusami mogę zrobić w trinketa.
Mhm.
I taki trinket na pewno gdzieś tam nam się przyda. Znaczy mi.
<laughs>
<laughs> Więc wiesz.
Zawsze uwielbiałem stealth. To jest jedyna rzecz, jakiej mi brakuje u Monka.
Że stealth, tak?
No, no, no.
Jezu, jak to jest przyjemne. Czasem tak potrafi, wiesz, uprzyjemnić, że gdzieś tam przedzierałeś się. Często tak było, że akurat jak Rogue'iem grałem, to często się, wiesz, gdzieś tam przedzierałem przez te bazy czy coś takiego.
Mhm.
Wiesz, pogadałem z kimś tam i nagle mam wrócić, nie? A wszystko się już zespawnowało, nie? No i musiałeś się znowu przedzierać, tak to wiesz. W stealtha wskoczysz i lecisz, nie?
No, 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 tak.
Choć czasem zauważyłem, że expa się na tym traci leciutko, ale no to tam niedużo, więc.
Tak, no ale to jakby jak już masz cap, no to się nie martwisz expem zupełnie, nie?
No, no. Tutaj, oj, znowu chyba dzieci atakują, no nie wierzę w to. Dobra, zamkniemy okno w takim razie i gdzieś tutaj zauważyłem jakieś pytanie. Skąd ten kot strzela rakietami? To jest dobre pytanie.
A to jest quest item, to jest po prostu jakieś takie race używałem, żeby podpalać ten, żeby podpalać te rzeczy, co tam podpalałem. Z tym, że pytanie, gdzie miałem umieszczone rakiety, to jest dosyć trudne i nie zamierzam na nie odpowiadać, ale na pewno w komfortowo balistycznym miejscu.
<laughs> O Boże. Aż mi się przypomniało, kiedyś na ICC był ta walka, Skybreaker czy coś tam, że tam, wiesz, strzelałeś się tymi statkami i tam był taki rakietowy plecak, który, wiesz, trzeba było użyć, żeby przeskoczyć na drugi statek i zabić maga, który gdzieś tam zamrażał coś, nie?
Mhm.
I jak był druid, to on dosłownie ten rakietowy plecak miał na tyłku i wiesz, tam, wiesz.
No ja pamiętam, no śmiesznie latał, kurde, ja tankowałem, wiesz, tam miśkiem i cały czas żeśmy się bawili w skakanie tym. Kurde, ale ja mam słaby stealth.
No, to było świetne.
No zobacz, czy tank ma ten? Znaczy, kurde, muszę to zaraz sobie sprawdzić.
Okej, zobaczmy, jakiś e-mail mamy tu.
Co ja mam za stealth? Czemu mój stealth jest taki słaby? Że mnie wszyscy od razu widzą.
A no nie wiem, nie wiem. Może nie jesteś w DPS-ie czy coś?
Zobacz. No nie, ja jestem w kocie, ale jako guardian to całkiem możliwe, że ja mogę mieć słaby stealth. Zaraz, zaraz to sobie zobaczę. To niech ja sobie specjalizacja. Co dostaje Feral? Savage Roar, Mangle, bla bla bla, Rip. Ja też mam Rip. No nie wiem czemu, tak?
A nie wiem, nie wiem. O, teraz tam Nazgrim jest.
Pounce.
Teraz się chyba zaczyna ta ciekawsza część. Będziesz musiał się przedzierać i zabić takiego jednego generała.
O.
No to ciekawe, nie wiem, jakiś dziwny mi się wydawał, więc tam, wiesz, no, możesz go zabić.
Zaraz się tym zajmiemy zatem.
A, bo ty talenty teraz wybierasz, czy co?
No patrzę, patrzę, czy tu jest jakiś talent, który to jest stealth, ale to nie powinno być. No to nie, może tu jest po prostu te małpki lepiej widzą.
<clears throat> Możliwe. Albo w DPS-ie, wiesz, masz te pasywki związane z tym, ze spekiem.
Come what may, we fight
I one może coś powiększają. Nie, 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 nie mam pojęcia. Nie grałem, znaczy gram druidem, ale w balans to wiesz, to ja biegam w kurczaku. Fajnie, jakbym mógł być niewidzialnym kurczakiem, albo mógł latać w tym kurczaku. Świetne by to było.
Każdy chciałby być niewidzialnym kurczakiem.
Kurde, to jest moje marzenie. Ale już dobrze, że chociaż <laughs> no teraz zrobili tak, że w tym Moonkinie możesz latać, jeździć na mountach, nie? I wiesz, jak ty tam mówiłeś, że wiesz, że pod twoim pandarenem się uginały, to takie tygrysy pod takim Moonkinem, to wiesz, muszą płakać, wiesz, one się czołgają.
No. Ale jak w Moonkinie jeździsz bez zmieniania formy?
No, no, w Moonkinie siedzisz na mouncie. <laughs> No to jest inne.
No, ale jest jeszcze jedna taka fajna forma, która bardzo mi... Znaczy, można mieć Moonkina, jest taki glif, nie? Że masz Moonkina, ale tak naprawdę...
Jesteś w swojej formie, tak, tylko że jesteś taki troszeczkę przezroczysty i gwiazdki latają wokół ciebie.
No, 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 no. No, no, no.
Dosłownie jakbyś coś.